Sześć dni przed odejściem papieża Franciszka, Weronika Marczuk, znana postać telewizyjna, miała niezwykłą okazję spotkać się z nim. To spotkanie miało miejsce w Watykanie, a Weronika, zwracając się do swoich obserwatorów na Instagramie, podkreśliła, że Franciszek, pomimo swoich osiemdziesięciu ośmiu lat, wciąż pozostał mentalnie sprawny i pełen energii. W swoim poście zwróciła uwagę na jego silne stanowisko wobec wojny w Ukrainie, zaznaczając, że nigdy nie wydał potępiającej opinii na temat Rosji w kontekście tej agresji. Śmierć papieża w dniu dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wstrząsnęła milionami wiernych na całym świecie. W sobotni poranek wiele osób miało możliwość uczestnictwa w międzynarodowej transmisji z jego pogrzebu, co podkreślało globalny charakter jego misji i wpływu. Ostatnie dni przed śmiercią papieża były przepełnione wspomnieniami i refleksjami. W sieci pojawiło się mnóstwo wpisów, w których znane osobistości dzieliły się swoimi doświadczeniami związanymi z Franciszkiem. Na dzień pogrzebu Weronika Marczuk w szczególny sposób opisała swoje wrażenia z audiencji, jaką miała z papieżem, podkreślając jego charyzmę oraz duchowe przesłanie. Po zakończeniu przygody z telewizją, zaangażowała się w promocję kultury Ukrainy, podkreślając wagę wspólnoty i solidarności w obecnych czasach. W dniu pogrzebu, na swoim profilu na Instagramie, zamieściła zdjęcie z tego historycznego spotkania, które miało miejsce dwunastego kwietnia w Watykanie. W opisie przy zdjęciu wspomniała, że papież, mimo trudności zdrowotnych, zawsze emanował pokojem i otwartością, co było szczególnie widoczne podczas ich spotkania. Dodała, że po tym ważnym wydarzeniu rozpoczęła rehabilitację, co ukazuje nie tylko jej dążenie do powrotu do pełni sił, ale także chęć kontynuacji misji, którą papież zawsze wspierał. Weronika Marczuk w kolejnej części swojego wpisu zaczęła zastanawiać się nad znaczeniem wystawy, którą przygotował jej współpracownik Iwan Marczuk, odnosząc się do ogólnej wizji papieża. Podkreśliła, że Franciszek, jako duchowy przewodnik, zdołał zachować neutralność w kontekście konfliktu na Ukrainie, co w dobie podziałów i wojny było odważnym krokiem. Niezwykły wpływ papieża na życie ludzi był widoczny w jego działaniach, a Weronika z pasją relacjonowała, jak podczas wspomnianej wystawy miała okazję rozmawiać z nim. Opisała, jak papież, choć mówił niełatwo, potrafił przekazywać ciepło i troskę, nawet w obliczu tragicznych wydarzeń. Kilka chwil później, w swoim wpisie, Marczuk odnosiła się do przemian, jakie zaszły w Kościele pod jego przewodnictwem. Opisała papieża Franciszka jako osobę, która jako pierwszy biskup Rzymu zdołała oblicze Kościoła, przełamując wszelkie schematy i otwierając go na ludzi. Wspomniała także, że jego uśmiech i promieniująca energia były dla niej niezapomniane, mimo że ostatnie dni życia spędził w cieniu choroby. Jego uśmiech będzie mi towarzyszył na zawsze, nawet w obliczu największych przeciwności, kończy Weronika Marczuk, wyrażając swoją głęboką wdzięczność za to, że mogła być częścią tak wyjątkowego spotkania z osobą, która zmieniła oblicze nie tylko Kościoła, ale i wielu ludzkich serc.